Dorin, mam odpowiedzi.
Co się wydarzyło? Wiesz, byliśmy...
Nie mam odpowiedzi.
Byliśmy...
Sobie hulałaś.
Z kim hulałam? Nie hul...
Ach, z Harrym hulałaś.
Nigdzie ani razu z nim nie hulałam!
Ale chciałaś hulać.
Ale, ale nikt nie będzie jej miał, jeśli nie będę jej ja miał.
Niech pan jej nie zabija.
Albo miał, miał.
Nie odpływaj zanim...
Zanim co? Ja odpłynąłem, zanim zaczęłaś masować. Słuchaj, to sama perspektywa masażu już powoduje, że ja...
Co jest, koleś? Pijesz wódkę? Ken! Zwariowałeś, nie pij wódki, już dawno przestałeś pić, dlaczego do tego wracasz? Ty, Warren, ty przyjaciel rodziny, doprowadzasz człowieka do tego, że pije alkohol?
Stało. Ja se go tu przyniosłem i go poję.
A wiesz dlaczego dzika?
Dlaczego?
Bo niezaspokojona. Bo miałam ciebie!
Zaspokajałem cię.
Nie zaspokajałeś! Ale ja wiem, że nie!
Zaspokajałem. A ja wiem, że tak!
A ja wiem, że nie!
Tak!
Stop!
Siedź tutaj, dupo, i się ucz!
Siedź tutaj, gnoju! Kocham cię, rozumiesz? Siedź tu!
Okej, dobra.
A ty prawdę mów!
Ty potrafisz powiedzieć kocham cię tylko w takim międzyzdaniu. Siedź tu, gnoju, kocham cię, siedź tu! Co to jest za wyznanie? To jest tak, że kochać was jest super fajnie.
Dajesz, dajesz, dajesz! Jedziesz! Dajesz, dajesz! Wszystkie najgorsze teksty!
Dajesz!
Wszystkie najgorsze teksty powiedz mi teraz! Wezmę to na moją klatę, rozumiesz? Słucham!